Pociąg Intercity Mazury do stacji Olsztyn Główny przez stację Warszawa Wschodnia, Ciechanów, Działdowo odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Uwaga, pociąg Intercity Mazury do stacji Olsztyn Główny odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Pociąg TLK Hańcza ze stacji Kraków Główny do stacji Suwałki stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Pociąg TLK Hańcza do stacji Suwałki przez stację Warszawa Zachodnia, Małkinia, Czyżew, Szapietowo, Białystok stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:48.
Technicznych. Mogą pojawić się problemy z wyświetlanymi relacjami pociągów na tablicach zbiorczych i peronowych. Prosimy o uważne słuchanie zapowiedzi megafonowych. Za utrudnienie przepraszamy. Tor drugi przy peronie trzecim wiedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Uwaga, osoby oczekujące na opóźniony pociąg TLK Uznam ze stacji Świnoujście do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:03. Proszone są o zejście na peron pierwszy. Opóźniony pociąg TLK Uznam ze stacji Świnoujście do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:03 wjedzie na tor siódmy przy peronie pierwszym. Uwaga, opóźniony pociąg TLK Uznam ze stacji Świnoujście do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:03 wjedzie na tor siódmy przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg TLK Uznam ze stacji Świnoujście do stacji Warszawa Wschodnia wjeżdża na tor siódmy przy peronie pierwszym. Pociąg TLK Hańcza do stacji Suwałki przez stację Warszawa Wschodnia, Wołomin, Tłuszcz, Łochów, Małkinia, Białystok stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Uwaga, pociąg TLK Hańcza do stacji Suwałki stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:48. Pociąg Intercity Kochanowski ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Lublin Główny. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 7:48. Przyjedzie z opóźnieniem około 25 minut. Uwaga, pociąg Intercity Kochanowski ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Lublin Główny. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 7:48. Przyjedzie z opóźnieniem około 25 minut.
Uwaga, pociąg Intercity Kochanowski ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Lublin Główny. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 7:48 przyjedzie z opóźnieniem około 25 minut. Uwaga, pociąg TLK Hańcza do stacji Suwałki stoi na torze piątym przy peronie pierwszym. Pociąg TLK Hańcza do stacji Suwałki stoi na torze piątym przy peronie pierwszym.